Bezceremonialność, bezczelność i totalna amatorszczyzna. Bo jest dokładnie, mamy powtórkę z PRL-u, nawiasem mówiąc, nie przez przypadek wracają też popularne z PRL-u programy do telewizji i myślę, że nie przez przypadek, bo to chodzi, bo to chodzi po pierwsze ta mentalność, po drugie oni świadomie grają pod pewien elektorat, właśnie taki, który ma sentyment do PRL-u, a więc z jednej strony jak ta partia też rozstawiała wszystko, a jednocześnie z każdego kąta wychodziła taka amatorszczyzna, taka nieporadność, że zęby bolały i na końcu się to wszystko wywróciły.
Bo to jest ta mentalność. Tak?
No przykład pana Maja, pana Błaszczaka, znaczy szefem policji, jedno z najważniejszych stanowisk w państwie, obejmuje człowiek, którego w tym momencie bada CBA, szef MSW się o tym nie dowiaduje. To jest banda amatorów po prostu.
Pan z miasta Ruja, możemy mnożyć te przykłady, ale ja myślę, że Jarosław Kaczyński chce rządzić Polską jak Mikołaj II, o którym się mawiało, że rządzi państwem jak dywizją. Otóż państwem nie da się rządzić jak dywizją, bo już w tej chwili ten materiał się pruje.